Kolejni nasi goście, tym razem goście z Francji, na samolocie produkcji amerykańskiej. Przed Państwem Bronco.
I see a letter and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. I see a girl walk by dressed in their summer clothes. I have to turn my head until my darkness goes. I see a line of cars and they're all painted black. Flowers and my love both never to come back. I see people turn their heads and quickly look away. Like a newborn baby, it just happens every day. I look inside myself and see my heart is black. I see my red door, I want it painted black. Maybe then I'll fade away and not have to face the fact.
I jeżeli dane nam było posłuchać pięknie grających silników gniazdowych samolotu Harvard czy samolotu Jak-18, tak teraz mamy do czynienia z naszymi gośćmi prosto z Francji. Jean-Luc Belly i samolot OV-10 Bronco, sprzęt latający rodem ze Stanów Zjednoczonych. Jean-Luc Belly, pseudonim Chuck, za sterami tego samolotu. Samolot doskonale znany w Polsce. Ja pamiętam prawie 20 lat temu podczas jednego z małopolskich pikników lotniczych ten samolot pilotował Alain Bess, który również przyleciał do Polski w całej załodze Bronco. Alain jest tutaj na ziemi, mieliśmy okazję wymienić tutaj uściski, uśmiechy i powspominać stare czasy.
To również załoga, mam na myśli ludzi zbliżonych do kręgów opiekunów tego samolotu, samolotu Bronco, który możemy obserwować. No, ten skład ludzki również ze wspomnianym przeze mnie Alanem spowodował, że podczas pokazów w Deputyczach Królewskich 8 lat temu formacja Cellfast Flying Team miała przyjemność lecieć w szyku właśnie z samolotem Bronco. No jest to samolot dość osobliwy, to lekka maszyna szturmowa, obserwacyjna, który na początku lat 60. został opracowany przez załoga dwie osoby. Oblotu dokonano w 65 roku. Dwa silniki turbośmigłowe Garrett napędzają tę maszynę. Rozpiętość to zaledwie, można powiedzieć, nieco ponad 12 metrów. Wysokość tego samolotu to 4,5 metra. Powierzchnia nośna to 27 metrów kwadratowych. Masa startowa 6600 kg, masa własna 3100 kg. I prędkości to, co w lotnictwie lubimy najbardziej, ta maksymalna to 460 km na godzinę. W 1959 roku US Marines zgłosili zapotrzebowanie na nowy lekki samolot szturmowy. No i tak się zaczęła historia samolotu Bronco, który możemy obserwować dziś w Świdniku. Muzyka też trochę pamiętająca czasy wojny wietnamskiej, ale taką życzył sobie Chuck, aby... Mówiłem o prędkości maksymalnej samolotu Bronco, przypomnę, to ponad 460 km na godzinę, ale jest też prędkość minimalna. I teraz obserwujemy Bronco w konfiguracji do lądowania. Lekko wysunięte klapy, otwarte podwozie i Chuck prezentuje swoją maszynę z prędkością minimalną. To jest ten dobry moment, aby uchwycić maszynę obiektywem nieco dokładniej niż w tych szybkich, dynamicznych przelotach. I manetka gazu do przodu, rozpędzanie. Podwozie już schowane, za moment schowają się klapy i Bronco znowu rozpocznie lot z prędkością o wiele większą niż ta minimalna, którą...
Oczywiście w wersji wojskowej ten samolot posiadał, a jakże, uzbrojenie. I to była maszyna, która rzeczywiście siała strach i pożogę. Także w Wietnamie. Obserwujemy Bronco i pięknie grające silniki turbinowe Garrett. Piękna beczka na wznoszeniu. Taka beczka zwycięstwa, którą Chuck zaprezentował dla publiczności w Świdniku. I chyba cieszy najbardziej to, że te samoloty ciągle możemy podziwiać w powietrzu. Cieszymy się szczególnie, że mamy w Europie taki egzemplarz, który jest, lata. I wszystko się zgadza. Samolot, który urodził się w Stanach Zjednoczonych zupełnie jak Boss, jak Bruce Springsteen. Ten samolot powolutku kończy już swój pokaz za sterami samolotu Bronco. Jean Rookberry, czyli Chuck. Dziękujemy za ten pokaz. Dziękujemy, że mogliśmy oglądać.